Czy bierzesz VIP na poważnie, bo śmierdzi mi trolem i nie biorę tego na poważnie, ale co VIP brosi?
VIP? Ale w sensie VIP przez W ktoś napisał?
Tak, przez W, że VIP prosi?
A to nie, to no WIP Brosów, ale chodzi o partię polityczną? Bo podobno zakładają? No to wtedy nie, absolutnie.
Nie wiem, nie no, co jest 5, ja dopiero wstałem, bo się nie pytaj się mnie o rzeczy.
Dostałem info, nie wiem na ile rzetelne, nie będę mi się nawet go weryfikował, bo w sumie mam wyjebane, ale podobno WIP Brosi zakładają partię polityczną, jeżeli to jest prawda, no to kurde... Ciężko to brać na poważnie, jeżeli
A to ja ci powiem inną rzecz. Popek kiedyś założył swoją partię.
ty zakładasz partię. <laughs> Wiem, no pamiętam, że Popek też się bawił w ten, ale no to jest, no kurde, no w sensie szanujmy się, kurwa.
<laughs> No. Ale on powiedział na wywiadzie, że to nie jest głupi pomysł, tylko że tam go zjadł chyba kwestie finansowe wtedy i kiedyś jak już sobie, jak przejdzie na emeryturę z całym tym internetem i tak dalej, to będzie się bawił w politykę i dalej kontynuuje swoją partię polityczną.
No cóż, Leroy tam siedzi w polityce do tej pory i mu chyba idzie.
Będzie dalej się w to bawił. No. <laughs> Korwin też dalej siedzi niestety.
Odpal spot polityczny na ich kanale. No dobra, kurwa, odpalę, ale no...
Ta tam ekipa byczku, co tam elo, elo, mordeczki, zagłosujcie na nas. Polityki.
Nie, no to absolutnie nie jest poważne.
Mateusz, wypowiedz się proszę, dlaczego niestety.
Ja już widzę po samej miniaturce, że to jest beka.
Nie, znaczy w sensie polityka to chuj, ale chodzi, że o Korwina, że jak się wypowiesz w jedną, to ci druga strona wpierdoli.
Nawet nie wypakowałeś książek. A jutro, przypominam, masz egzamin z historii.
Ty jesteś Mateusz, to Watch Party?
Bez dyskusji! Do nauki!
No to 2 minuty ma, nie ma co.
Co najmniej 12 lat naszego życia poświęcamy na naukę rzeczy, które w ogóle nam się nie przydają. Po co?
To jest trudny okres dla nas wszystkich.
Nie, to nie czat, to nie może być na serio, no kurwa.
My też musimy zrezygnować. Jak znajdę nową pracę, obiecuję ci, że zabiorę cię na jaki tylko koncert będziesz chciała. No tak, na pewno. Wiesz, że się staram.
Nie, dobra, to jest bait, to jest bait.
W Polsce 80% przedsiębiorstw upada w przeciągu dwóch pierwszych lat działalności. Teraz sytuacja jest jeszcze bardziej krytyczna przez kolejne obostrzenia i zamrażanie gospodarki.
Usunęli wszystkie filmy, to jest bait, czat.
Czerpanie wiedzy z
Łapiecie, łykacie jak pelikan, czat.
jednego medium prowadzi do dezorientacji i podziału na my i oni. Wiemy, że świat idzie do przodu i jak bardzo istotna jest komunikacja między ludźmi, a nie tylko jednostronny odbiór treści. Dlatego
Dlatego razem z Marką Plus zakładamy, budujemy nowe BTS-y. <laughs> Na kurde terenie całej Polski.
przenieśmy dialog do sieci i zmieńmy
<laughs>
Na 5G.
Polskę przez internet.
Każdy powinien mieć szansę rozwinąć swój biznes bez zbędnej biurokracji i bez ciągle zmienianych podatków.
No to kurde, idź sprzedawaj narkotyki. Nie ma za co.
Polska
Biznes tipy z Enigmą.
potrzebuje gruntownej reformy edukacji.
Jesteśmy twórcami działającymi w sieci od lat i doskonale rozumiemy jej możliwości.
W następnych wyborach będziemy reprezentować wasze zdanie.
No przecież kurwa gość się śmieje prosto w kamerę, no czat. Come on.
Osób, które są przyszłością tego narodu.
Zdajemy sobie sprawę, że nie każdy z naszych widzów jest pełnoletni, ale za 3 lata aż 90% z Was będzie miała
No nie, no dobra, no czat, to jest taki bait, kurwa. Zdajemy sobie, że nie każdy z naszych widzów <laughs> będzie pełnoletni, no kurwa.
możliwość oddania głosu w wyborach parlamentarnych.
Mamy 3 lata, aby Was przekonać, że jesteśmy odpowiednim wyborem. 3 lata, aby zmienić Polskę.
Dlatego dołączcie
Zobacz opis.
Wolność i postęp. VIP.
Do ruchu Wolność i Postęp, obserwujcie nasze social media oraz
Jakbyś stworzył swoją partię, to jaką byś nadał nazwę? WAP. Whereas Pussy.
Wipa porób?
Kurwa.
kartę społeczność na YouTube, gdzie znajdziecie wszystkie informacje. Wpuśćmy internet do Sejmu.
<laughs> Wpuśćmy internet do Sejmu. FAP? No nie, no nie. Nie, wiecie, jakbym nazwał swoją partię? Enigma Politykuje. Partia onanistów, a że PO? No nie wiem, nie wiem. No nie wiem, słuchajcie.
Nie wiem, ale jak sobie to wygooglowałem, to nawet nie ma nigdzie o tym wzmianki na jakichś oficjalnych stronach ani niczym.
To jest bait jak chuj.
Przyciskiem
<laughs> O, wiesz, co mi się odpaliło?
myszki, tu wbijasz do gry options, pa, options,
Tu wbijasz do gry Options, pa, Options.
nie? Słuchaj, gościu,
Spierdalaj moje expo.
Ta moja expo, byczku.
Wbijam do jakiegoś ruska na Twitch i tam jebać politykę przez Y. Weź przeglądnij grupę swoją czy coś. Do mojej grupy dużo się nie dzieje, więc nie ma tutaj większego to sensu. Mati, słuchaj, szukam kontenciku. Jakie ten, co lubisz oglądać na Twitchu, bo ty tam na Twitchu siedzisz. Od kogo ukraść content?
Generalnie największą zasadą Twitcha jest, jak ludzie cierpią, więc niech to cię zadowoli taka odpowiedź.
Dobra, 10 pompek Mati i zapłacę ci tyle hajsu, ile ci wiszę, kappa. <laughs> Enigma Partia Enigma Polityki już głosuje.
<laughs>
Zrób fikołka. Nie, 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 nie. To darmo, tak? Nie godzi się. 260 milionów subów i będzie fikoł jebany. Dawaj Fall Guys, byczku. No nie, no ja już wypowiadałem się na temat Fall Guysa. Fall Guys strasznie nudna gra. Jakbym potrzebował jakiegoś zapychacza na 5 minut, może bym pobrał. Ale no nie. Skawica, dziękuję ci bardzo za suba, witam ciebie w gronie 250 milionów subskrybentów. Whiny 7 właśnie zasubskrybowała. Witam Whiny 7.